Cześć, witam Was w tym odcinku, właściwie to pierwszym. I najpierw przejdźmy do pozdrowień, nie jest ich aż tak dużo. Pozdrowienia przesłałam za pomocą prezentów, które mi wysłaliście, moi kochani. Tutaj Tiktakowata. Dziękuję za włosy, bardzo dziękuję. I Daniel Querty, jakoś tak się czyta, 1. Dziękuję za to. To jest układ słoneczny, za układ słoneczny. I to były prezenty z dzisiaj. Jeszcze mi Lady Domi 321 dawała. Nie wiem po co, wystarczy tylko jeden. Jeszcze Rihanna Superlady, Kleotina, pozdrawiam te osoby. I Rihanna Superlady jeszcze. I jeszcze mi dawała Puchatkowa 03. Chciałabym również pozdrowić tajemniczą Hanię. Zaraz wam pokażę. To jest tajemnicza Hania, moja koleżanka w realu, czyli w rzeczywistości i na MSP. I chciałabym też pozdrowić Kleotinę jeszcze raz i Puchatkową 03 jeszcze raz. Teraz bym chętnie dawała pozdra na filmie, ale gdyby ich nie było aż tak dużo, to jak nazbierają mi się diamenty, to wtedy. I chciałam wam... Co możemy jeszcze robić? <laughs> Nie wiem. W ogóle to jest pierwszy odcinek, więc soreczka za wszystkie niedogodności, może tak powiedzieć. Wielkanoc, Wielkanoc, wszystkie Wielkanoce. I zapraszam do mojego artbooka jak daleko. Nie reklamuję się, ale cóż.
Ta muzyka. Tutaj mam filmiki wpadki na MSP, bo ich jest trochę dużo w animacjach. Naprawdę. Mam klub. Byłam chyba 4 razy już VIP-em. I mi się podoba ta fryzura. Zaraz się przebierzemy. Tutaj jest dziewczyny rządzą. 16 członków. Zapraszam, bo na razie będą konkursy wstawiane i tak dalej. Będą konkursy, tak jak już mówiłam. I zapraszam do komentowania moich zdjęć. Nie tylko moich, bo chciałabym, żebyście też komentowali zdjęcia mojej koleżanki, Pysia Modnisia, Pysia Modnisia i zaraz wam tu napiszę, jak ona się nazywa. Za mój pokój nie jest aż taki fajny. Pysia... Nie. Modnisia. I 3. Chyba tak się nazywa. Zaraz wam jeszcze dokładniej pokażę. O, Pysia Modnisia. Nie wiedziałam, że nawet nią gadałam. <laughs> No, pozdrawiam ją, chociaż czasami się denerwuję po tym, co tutaj widać. Ale i tak ją pozdrawiam. Przepraszam bardzo. Bo jak już mówiłam, czy nie mówiłam, jestem chora i... O, już 5 minut minęło rany. <laughs> Aha. I pozdrawiam go jeszcze raz. Daniel Qwerty 1, jakoś tak to się czyta. I chciałabym, żebyście wszyscy wiedzieli, że <coughs> Zack. Zaraz wam go pokażę. Z K Gdzie on tu jest? Myślałam, że... O, jaki ładny króliczek. <coughs> On mnie zablokował. Nie mogę teraz go znaleźć. To był mój dawny, dawny chłopak, który mnie rzucił po 3 dniach. A ja mu dawałam tyle prezentów. Soreczkę, muszę się napić. Tyle, ile on chciał. Jeśli chcecie więcej takich filmików z MSP, to wtedy mówcie i mówcie też tematy wtedy. Bo jak widzicie, na razie nie mam tematów i robię tak właściwie to, co chcę. Na MSP wszystko wam pokazuję. Jakby co, nazywam się, jeszcze jakby ktoś nie zobaczył, Tajemnicza Lisa. Mam 15 level. Nie ma chłopaka. Zapraszam, żebyście mnie dawali love w moim pokoju, bo biorę udział w konkursie. Właśnie to i zgłosiłam swój pokój i bardzo proszę, żebyście dawali love. Jeśli ktoś nie może głosować, to niech da chociaż ten love. I ten. Niedługo będę miała znowu VIPa. Taka wielkanocny prezent. Mam trochę mało diaksów. No niestety. Ale chyba jak minie 15 minut, to jakoś chyba włącz. To jakoś chyba będziemy kończyć. Nie wiem w ogóle, ile to ma trwać. Wszystko piszcie w komentarzach. I chcę, bo to jest tak gadanie o niczym. Tak, hej ty. Hej ty. Tak, wszyscy piszą hej YouTube, bo na MSP nie można pisać YouTube. Jakoś zwariowali. I polecam też, nie polecam, tylko pozdrawiam. DJ Raperka 123.
O! Ona też jest chora. Jej siostra bliźniaczko. I chciałam, żeby było trochę więcej osób, ale niestety ja jestem chora, a te wszystkie osoby, które mam, a dokładnie mam z naj 385, to idą do szkoły, bo mało osób jest chorych. U mnie w szkole ogólnie zabierają karetki ze szkoły, bo mi leją. Nie wiem dlaczego. Coś kupimy, nie wiem. Aha, mieliśmy się przebrać. I ogłasza konkurs na najlepszego luka. Tak to się mówi, że kto mi zrobi najlepszego, to wtedy dostanie pozdro i dwa prezenty z listy życzeń. Teraz to mówię obecnie na, żeby to było na ety, czyli YouTubie, wszyscy żeby wiedzieli. I teraz się przebierzemy w te rzeczy, które dostałam. Mam taką i taką. Pierwszy raz mam tą fryzurę na sobie. Dobra. Która już o 10 minut już minęła. Aha. Schowaj się. Okej. Nieźle to wygląda. Bez żadnych spodni. Weźmiemy te buty. Ogólnie dużo butów dostaję. Dostawałam, <laughs> można tak powiedzieć. Dobra. Nie, lepiej było wtedy. Lepiej było wtedy. Bym musiała zmienić animkę, a mi się nie chce. Na MSP jest trochę głupie, tak. Tak, trochę głupie jest to na MSP, ale da się z tym wytrzymać. I wezmę też inną fryzurę. Jeszcze inną. Mam dużo fryzur. Ja nie chcę mi się śpiewać. Będzie mnóstwo hejtów, ty brzydko śpiewasz i tak dalej. Ty jesteś w ogóle jakaś... Jakby ktoś był zainteresowany, to pisać, żeby te włosy, jak ktoś chce. Bo mi się ogólnie nie podobają i ten. Jak ktoś chce pisać mi na pocztę.
Bo ja ogólnie codziennie sprawdzam pocztę. No, teraz jest nieźle. Zobaczymy, ile czasu już minęło. 12 minut. Do 15 i koniec. Ta wreszcie nie możecie się doczekać końca. Takie gadanie o niczym to jest w ogóle. Ostatnio mam, jakby to powiedzieć, ująć w słowach. Będę chciała zrobić, uwaga, uwaga, coś takiego, że będę losowała osoby i wtedy będę dawała im prezenty z listy życzeń albo pozdro. Piszcie w komach, co byście woleli i na razie nie zapraszajcie mnie do znaj, bo jakoś nie przyjmę. Dopiero chyba Wielkanoc dostanę VIP-a, chyba zależy. I wtedy będę mogła, ale na razie nie mogę. Ale zapraszajcie na konto... Kurde, jak ona się nazywała? Zapraszajcie na konto... Poczekajcie. Jak ona się nazywała? A jeszcze pozdrawiam Olę Prostak. Lady Domi 321, bo to jest moja kuzynka i ona by mi mogła dać hasło i wtedy byśmy wszystko omówili, jak ktoś chce. No, to... O, już 14 minut. Dobra, będziemy kończyli i piszcie, o czym chcecie, co chcecie i tak dalej. Może żebym z kimś nagrywała, nie wiem. I sorka jeszcze raz, bo jestem chora. O, jaka ładna ta <clears throat> fryzura. Jest suknia. Ale ona jest powyżej 1000 chyba. I tak znam Arli. To jest moja koleżanka. To kończymy.